Tło wydarzeń, Aleksandra Barcikowska, witam Państwa. Nie ma co ukrywać, święta Bożego Narodzenia zbliżają się wielkimi krokami. Już za kilka dni siądziemy wspólnie do stołu, a potem będziemy obdarowywać się prezentami. W ostatnich latach szukamy czegoś, co jest niebanalne, niestandardowe, inne niż to wszystko, co możemy znaleźć w każdym sklepie, a w takich bardzo pięknych prezentach, które są rękodziełem, specjalizuje się Fundacja Twórczości Społecznej Latika, więc dziś porozmawiam z panią Katarzyną Michalik, która jest prezesem tej organizacji. Dzień dobry, pani Katarzyno.
Witam serdecznie.
Pani Katarzyno, proszę nam powiedzieć, kiedy powstała Fundacja Latika i jakie były jej początki? Skąd pomysł na stworzenie właśnie takiej organizacji?
Nasza fundacja powstała w dwa tysiące dziewiętnastym roku w czerwcu. Natomiast w tym roku również w czerwcu rozpoczęliśmy działalność gospodarczą do tej fundacji. I właśnie w początkowym zamierzeniu była to fundacja, która miała się zajmować propagowaniem kultury jamneńskiej, która jest nam bardzo bliska i w tym kierunku będziemy też bardzo mocno szli. Poza tym szeroko pojęte rękodzieło artystyczne, tak? Takie rękodzieło, które tworzymy sami w naszej pracowni. Do tego jest jeszcze taki produkt, z którym też powoli już wychodzimy na rynek. Są to nasze mapy sensoryczne, czyli to są takie działania prozdrowotne, to są produkty promedyczne, które mają jakby poprawiać jakość życia osób po udarach, po wybudzeniu ze śpiączki, z Alzheimerem, z problemami autystycznymi, ale też dla wszystkich dzieci, które mają problemy z integracją sensoryczną. Mamy tutaj kilka grup tych produktów i, i myślę, że jest to przyszłościowa sprawa. Sam pomysł fundacji to jakby mm, powstał przy okazji udziału w projekcie unijnym w naszym tutaj koszalińskim O W S-ie. No i właśnie tak krok po kroku tworzyliśmy sobie tą fundację, zastanawiając się, co moglibyśmy ciekawego tutaj dla Koszalina zrobić. I to właśnie, o czym wspomniałam, ta kultura jamneńska, to myślę, że to jest taki jeden z, z bazowych naszych kierunków działań.
Czy Latika to fundacja skupiona przede wszystkim na tworzeniu rękodzieła, czy także na wsparciu jakiejś konkretnej grupy osób? Ponieważ mówi Pani o tym, że tworzymy, robimy, pracujemy nad jakimiś konkretnymi projektami, to znaczy, że jest jakaś grupa, tak, która się tym zajmuje.
Tak, no w zasadzie dwie grupy. To są dzieci i osoby dorosłe, z tym, że osoby dorosłe z problemami zdrowotnymi. Szczególnie chodzi nam o osoby starsze i niepełnosprawne. I takie osoby też byśmy chcieli na przykład zatrudniać w naszej fundacji.
Ale żeby móc zatrudniać osoby, to przede wszystkim potrzebne są na to pieniądze. Zaraz do tego też przejdziemy, ale wcześniej chciałabym się spytać o te dekoracje świąteczne. Na waszym fanpage'u na Facebooku zachęcacie, żeby was odwiedzać do wtorku, do dwudziestego drugiego grudnia. Zostało już czasu niedużo. Czy jeszcze coś można u was kupić takiego świątecznego, czy już wszystko zniknęło?
Oczywiście można kupić jeszcze, jest trochę rzeczy, nasze drzewka, które stworzyliśmy właśnie na potrzeby świąt, które były obwieszone wszelkimi dekoracjami i szydełkowymi, i szytymi, wyszywanymi. Trochę się przerzuciły, ale jest jeszcze troszkę do zrobienia, być może jeszcze do jutra coś tam dołożymy. Ale czekają na przykład bardzo fajne, długonogie renifery, które już ja jako rękodzielnik już od kilku lat je robię i cieszą się powodzeniem. Są też mniejsze renifery szydełkowe, są poduchy świąteczne z reniferami. To są takie patchworkowe poduchy, gdzie z, z kawałków materiałów po prostu wyszywamy te aplikacje.
Ma Pani wrażenie, że moda na rękodzieło trwa w Koszalinie, że jest zapotrzebowanie właśnie na takie niestandardowe, unikatowe, ręcznie robione prezenty?
To wszystko jeszcze jest. Tak, myślę, że rękodzieło cały czas jest na, na chodzie, jak to mówią. Niemniej no, chodzi też o to, żeby co roku wnosić coś nowego, bo w naszym Koszalinie to się tak porobiło, że kiedy są imprezy masowe, to praktycznie na co drugim stole jest to samo. Nasza fundacja właśnie jakby bazuje na swoich własnych projektach i staramy się i mamy nadzieję, że tych produktów będzie więcej, ale to będą takie nasze, nasze. I, i, i chyba w tym o to chodzi, że no rękodzieło, czyli każda sztuka jest inna. U nas w fundacji nie znajdzie się w naszym sklepie dwóch takich samych reniferów, dwóch takich samych serduszek. Każde jest inne.
Wspomniała Pani już wcześniej właśnie o tym, że dobrze by było wspomóc właśnie zatrudnieniem osoby, które znalazły się w trudnej sytuacji, osoby schorowane czy osoby, które nie mogą znaleźć pracy. Ale zanim porozmawiamy o tym, to proszę powiedzieć, czy ma Pani wrażenie, że pandemia także dotknęła fundację, że w czasie teraz kwarantanny, w czasie wprowadzania kolejnych obostrzeń jest naprawdę trudno prowadzić organizację pozarządową?
Powiem tak, my od samego początku mieliśmy pod górkę, ponieważ my rozpoczęliśmy działalność w czerwcu, czyli w, w samym środku pandemii, tej pierwszej fazy. Dodatkowa rzecz, że mieliśmy jakby przyznaną dotację z O W E S-u. Tak się jakoś porobiło, różne rzeczy miały na to wpływ, że tej dotacji nam ostatecznie nie wypłacono. Więc tutaj trudność była no jeszcze większa, bo zostaliśmy z działalnością na głowie, z lokalem, za który wcale nie mało musimy płacić, bez wyposażenia, praktycznie bez niczego. Jedyne co mieliśmy, to usługi księgowe od tej firmy i musieliśmy sobie od tego momentu radzić sami, szukać zleceń, szukać współpracy z firmami, gdzie no w pandemii jest to bardzo trudne, bo większość firm się albo zamyka, zawiesza działalność, albo po prostu zwalniają z produkcją, ze sprzedażą, więc znalezienie jakichkolwiek zleceń większych no, graniczy po prostu z cudem. Więc no, póki co bazujemy na swoim rękodziele, próbujemy je sprzedawać, ale łatwo nie jest. Tym bardziej, że nie ma, nie ma z tego aż tak wielkich pieniędzy, pewnie jakie by były w normalnych warunkach, więc jest, nie jest, nie jest łatwo.
Właśnie. Mhm. To co sprawiło Pani Katarzyno, że jednak postanowiła Pani działać, że postanowiła robić Pani wszystko, żeby Latika była i funkcjonowała w Koszalinie? Co Pani daje, co jest motorem napędowym, co Pani daje siłę do działania?
Na pewno pasję. Ludzie, z którymi jestem w zarządzie, w tym całym, ten cały nasz zespół, to jest grupa ludzi takich kreatywnych, z pasjami i uważamy, że nie po to tyle na to pracowaliśmy, żeby to po prostu dać sobie odebrać, zamknąć, tak? Robimy co możemy, szukamy kontaktów, szukamy zleceń, szukamy współpracy. Nie jest to łatwe, no ale to raczej wynika z tego, że no, to są nasze pasje, my to kochamy i, i broń Boże, nie chcemy z tego rezygnować, choćby cokolwiek się działo naokoło.
A jak można w takim razie Was pomóc? W jaki sposób można Was wesprzeć? Rzeczowo bądź materialnie? Czego w tej chwili potrzebujecie?
Generalnie potrzebujemy wszystkiego, bo zaczynaliśmy od zera, nie mając nawet porządnego laptopa, nie mając drukarki. Mamy tylko dwie maszyny, które dostaliśmy od O W E S-u w ramach akcji szycia maseczek dla, dla O W E S-u akurat. I to jest wszystko. Resztę organizujemy sobie sami. Był czas, że nawet zrobiliśmy taką akcję nie wyrzucę do śmietnika, na meble czeka Latika. Tak się koledze zrymowało i tak po prostu poszło. Stwierdziliśmy, że to świetna akcja. Natomiast no, odzew z Koszalina był średni i w tej chwili no, sami próbujemy sobie organizować wyposażenie całej galerii, tak? Czyli zdobywamy jakieś stare meble, odzyskujemy od kogoś, przerabiamy je, ale dzięki temu nasza tutaj galeria ma taki specyficzny charakter i, i chyba w tym kierunku pójdziemy, że jest to coś innego. Generalnie robienie ze starego nowego, no to też taka nasza misja, misja troszeczkę ekologiczna. Tak samo tkaniny, które używamy, to są bardzo często właśnie resztki tkanin, kawałki, u nas się nic nie marnuje. Żaden kawałek, żaden skrawek materiału.
Czyli jeżeli mamy materiały, jeżeli mamy meble, które możemy przekazać, to Latika jest tym miejscem, do którego warto się udać, bo wy z tego zrobicie coś przepięknego.
Tak, można w każdej chwili. Tak, można w każdej chwili i tutaj na osiedlu nawet już się troszeczkę o nas wieści rozniosły, więc zdarzają się osoby, które przynoszą reklamówkami różne rzeczy. My je sobie segregujemy, odkładamy to, co nam by się przydało. Natomiast wpadliśmy na to, że to akurat co się nam nie przyda, odkładamy w jedno miejsce, na razie składujemy i będziemy przekazywać dalej, albo osobom potrzebującym, które się do nas zgłoszą, albo do domu samotnej matki, albo do domu miłosierdzia. Także no, tak jak mówię, u nas się nic nie marnuje. Także to, co do nas ludzie przyniosą, na pewno spożytkujemy.
To na sam koniec proszę jeszcze przypomnieć naszym widzom, którzy być może będą chcieli odwiedzić Latikę, poznać panią, porozmawiać o tym, jak działa fundacja, gdzie się mieścicie i kiedy można do was przyjść.
Nasza fundacja mieści się przy ulicy Staszica trzydzieści osiem. To jest dawny sklep parafialny, pewnie sporo ludzi pamięta ten sklep. Jest to na rogu całej parafii, tuż przy szkole katolickiej, tuż za apteką praktycznie. Od strony Enki, tak to tłumaczymy, wejście od strony Enki, zapraszamy od godziny jedenastej do siedemnastej, jeszcze w grudniu. W normalnych warunkach pracujemy od jedenastej trzydzieści do osiemnastej. Także serdecznie zapraszamy.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę. Moim i Państwa gościem była pani Katarzyna Michalik, prezes Fundacji Twórczości Społecznej Latika. Proszę odwiedzać na pewno, proszę wspierać. To kolejna koszalińska organizacja pozarządowa, o której mówimy. Rękodzieło jest na pewno piękne, pewnie będą warsztaty, więc warto polubić fanpage organizacji na Facebooku. My dziękujemy bardzo za spotkanie. Do widzenia.
Dziękuję serdecznie, zapraszamy.